Wytwórnia Pasz Lira.
Witam Państwa, nazywam się Oskar Skórnicki, jestem doradcą żywieniowym wytwórni Pasz Lira. Dzisiaj znajdujemy się na terenie gospodarstwa państwa Ani i Przemysława Piechowiaków w Dzierżążnie Wielkim, w okolicach Wielenia, województwo wielkopolskie. Państwo Piechowiakowie hodują wiele gatunków zwierząt, można tak rzec, bo nasza współpraca zaczęła się tutaj od żywienia koni, dalej przeszliśmy na żywienie psów, a od trzech lat zajmują się też na, myślę, szeroką skalę hodowlą alpak.
Na początku próbowaliśmy różnych rodzajów pasz, jednak nie spełniały one naszych oczekiwań i po jakimś czasie zaczęliśmy stosować paszę chrupkę dla alpak firmy Lira oraz Omega Fiber, czyli potocznie tak zwane wysłodki. Pasza ta przypadła nam do gustu, a co najważniejsze, przypadła naszym alpakom. Bardzo chętnie jedzą i gdy tylko usłyszą dźwięk w wiaderku karmy, to zaraz biegną. Jedzą, nie ma problemów, tak jak z poprzednimi paszami czasem zdarzały się nam zadławienia, przytkania w przewodzie pokarmowym. Natomiast tutaj takich przypadków nie ma. Jest bardzo chętnie zjadana przez nasze alpaki.
Receptura paszy chrupki dla alpak powstała przy współpracy z lekarzami weterynarii, którzy opiekują się stadami alpak w Polsce, oraz przy konsultacjach z hodowcami. Stąd też powstała unikalna, wyjątkowa postać i formuła tej paszy przy wykorzystaniu procesu ekstruzji który ma szerokie zastosowanie w wytwórni pasz LIRA. Drugim produktem oferowanym dla alpak jest Omega Fiber. Jest to mieszanka paszowa w stu procentach ekstrudowana, która dostarcza nam wysokiej jakości włókno pokarmowe oraz kwas omega trzy i sześć z siemienia lnianego. Produkt Omega Fiber przyczynia się do poprawy wskaźników rozrodu oraz dostarcza bardzo ważne w żywieniu alpak włókno paszowe.
Od kiedy zaczęliśmy stosować paszę firmy LIRA, nasze alpaki nie mają problemu z kondycją fizyczną. Pokrywa włosowa również nabrała blasku, zrobiła się dużo, dużo ładniejsza. Co bardzo ważne również dla nas, z racji tego, że mamy hodowlę, cały bardzo ważny w hodowli element rozrodu. I tu również dzięki Omedze Fiber zyskaliśmy łatwiejsze porody, łatwiejsze zachodzenie w ciążę, także generalnie wszystko na plus. Firma LIRA to nie tylko sprzedaż pasz dla zwierząt, ale również znakomite doradztwo w sprawach żywieniowych i suplementacji zwierząt. Także z całego serca mogę szczerze polecić wszystkim hodowcom najróżniejszych gatunków zwierząt, a w szczególności alpak, produkty firmy LIRA.